Siemanko. Wstaję rano, a tu sześćdziesiąt tysięcy obserwujących. Dzięki. Śpię jeszcze i co? <laughs> I co robię rano? Tamarillo tu mi na wejściu stoi. Nie wiem, gdzie je posadzić. Płaszczę zawsze nowego golfa. Otwieram szklarnię pierwszą. Idę do drugiej. <laughs> Otwieram. Witam się z bambusami. Siemanko. Otwieram. Woda kwitnie. Cześć kukurydza. Popadało, ale będzie rosło teraz. Idę po telefon, bo dźwięki natury nagrywam gdzieś tam w krzakach daleko. Podziwiam naturę. Powiem wam tak, pięknie jest. Brakuje lasu. Nie depczę po kukurydzy, nawet nie myślcie. Jestem po telefon w krzaczorzach. dziewięć godzin trzydzieści minut sprawdzenia. siódmego luty. Zo, okej, stop. Wracam. Tak, strumyk dalej ładnie działa. Golden Gate, wszystko w porządku. Właśnie coś mi wpadło, kurwa. O, papugątki grają od rana. No i tyle na tą chwilę. Prawdopodobnie dzisiaj jedziemy do Gdańsk-Oliwa, do zoo. Może kogoś się trafi. O, tej Paulowi miałem jeszcze nagrać, ale to z czasem. Do następnego.